Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Fall Guys. No. Szukamy jakiej gry. Jak na razie. Ja nie rozumiem, czemu on spada w jakąś przepaść. Jak ty tam się znalazłeś? Gdzie lecisz? Tego się nie dowiemy. A na pewno znaleźliśmy jakąś grę. To na pewno. pięćdziesiąt osiem. Serio ta mapa? Go, Cyber, Brązę. Top pięćdziesiąt procent. Dobra, dużo nas jest. Jestem ostatni, no, no dobrze, no dobra, dobra. Mam różową twarz. Kto mnie popchnął? Ja wolę lecieć dołem. A nie, jeśli jest tu miliardy osób. No ja na pewno ledwo doskoczyłem. No żyluj ich. Ale dostałem, ale dostałem. Z młota. Daj mi się poruszyć. Lecimy dalej, nie daję im. Aha, byliśmy jako ostatni. Ale się udało. No, udało się bardzo. Albo przedostatni byliśmy. Ale to nadal było wielkie szczęście. Jaka teraz mapa? Drzwi. Rozwalanie drzwi. Mhm.
Ile ich? To na koniec jest przepaść? No dobra, można skoczyć. Widać mnie tam. Jestem przedostatni. Nie mogę jako pierwszy biegnąć. W pierwszej linii. No. Biegnij! A i tak dobrze biegłem. Ale... Lecę. Ilu? Biegnij. Jest! O nie, te, te dwa biedaki na koniec. Już by byli.
I don't ever slow up, no I don't take sh-
Mało odpadło.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate.
Ja nie wiem, ta mapa.
Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
Przynajmniej jej nie pamiętam.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast.
Widzę wiatrak.
I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
Będziemy latać. Tak wysoko mam wyjść?
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior.
Zimą wam oko. Tak wygląda.
You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag.
Ej, zimy nie ma. Jest problem.
I want you to hear words, you can say them back.
Ale nas mało zostało.
I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help.
Au! Co ja zrobiłem?
I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness.
Muszę każdą kulą śnieżną dostać.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Proszę, dostanę. Jak?
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness.
Jak ja w śnieg weszłem.
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Eee, nie.
Gonna learn the consequence of being incompetent.
A dobra.
Mental health is confidence, creatine some honestness.
On mógł sobie spaść.
I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but Say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go.
Dosyć poleciał.
Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind.
Ze mną.
I gotta make it. I'm saving every I'm patient, but my mind, it can hardly take it.
Ale dostałem. Au! To tak, to tak pod kulą od razu śnieżną.
Now that I've been put through, never got anyone's help.
Przez te pięści przejść.
I had to do it all myself.
No już. Te pięści są najgorsze. Au. Nie, ja dalej nie idę. No nie, koniec. Odpadłem. Ale czemu? Ja nawet w połowie chyba nie byłem. No to do następnego. Pa.